Dokładnie 2 lata i 3 miesiące temu stałam w tym miejscu, tak samo z telefonem, próbując relacjonować, co się dzieje. Na początku wojny podeszła do mnie przestraszona starsza pani, w absolutnie praktycznie wtedy pustym mieście, zapytała, co pani robi, dlaczego pani tu kręci, nie wolno, nie wolno. Oczywiście, kiedy pokazałam akredytację prasową, było już inaczej. Dzień dobry, dzisiaj mówię z Równego. Zajechałam tutaj w drodze na zachód, tak jak mówiłam. Zostaję w Ukrainie, ale będę teraz przez kilka dni na zachodzie. Potrzebuję tego oddechu. Chciałam wam pokazać miejsce, którego nie chciałabym oglądać w żadnym mieście. To tutaj bliscy przychodzą pogadać ze swoimi bliskimi. Takie ekspozycje są w zasadzie w każdym mniejszym, większym mieście Ukrainy i słuchajcie, tych zdjęć, tego wszystkiego cały czas przybywa. Ja patrzę na te młode twarze, bo to głównie bardzo, bardzo młodzi ludzie, no głównie mężczyźni, chociaż gdzieś tam widzę też dziewczyny, widzę obrazki, które tak łamią serce, słuchajcie, że tu nie ma naprawdę dobrych słów, nawet kiedy ma się 27 lat doświadczenia w dziennikarstwie, kiedy ponad 2 lata relacjonuje się wojnę w tym kraju. Wieczna sława herojom. Patrzę na to wszystko z tego pomnika. Taras Szewczenko. Dumy, dumy moje dumy. Licho meni z wami. Wczoraj jakoś tak naszło mnie strasznie na przeczytanie tego wiersza w oryginale i przyznam, że kiedy wjechałam do centrum Równego i zobaczyłam tę ekspozycję, był już późny wieczór, ja jednak postanowiłam jeszcze przed wyjazdem dalej po prostu przyjść i pokazać wam to na własne oczy, bo to, słuchajcie, no robi wrażenie, tak? 33 lata, 32 lata, 45, 31, 20, 24, 42, 30, 46, 25. Widziałam, jak bardzo wstrząsnęła Polakami informacja o śmierci polskiego, bardzo młodego żołnierza przy granicy z Białorusią. To jest coś, co nie powinno się tam absolutnie stać. I tak sobie pomyślałam, Boże, on był tak samo młody, jak te tysiące chłopaków, które giną tu od 2 lat i 3 miesięcy, a tak naprawdę od 10 lat, bo przecież pamiętajmy, że ginęli też na Donbasie. Nie jestem w stanie policzyć, ile tych zdjęć, ile rzędów tych wszystkich.
pamiątkowych miejsc. To jest to... Nie, tej rodziny nawet nie chcę pokazywać tych spotkań, chociaż ja myślę, że dla nich to jest to przyjście tutaj, w przeciwieństwie też do przyjścia na cmentarz, jest chyba takim sposobem poradzenia sobie z tymi emocjami. No, niektórzy z tych chłopców zginęli już trochę wcześniej, niektórzy niedawno, ale mam wrażenie, patrząc na tych ludzi, którzy spotykają się tutaj, że przez to, że ta wystawa jest też dostępna po prostu dla pieszych, dla każdego, kto z nas tutaj przychodzi, jest ona, oni przestają być anonimowi. Na cmentarzu są pochowani i są prywatnie dla swoich rodzin, dla swoich bliskich, dla swoich znajomych. Tu ich historię, tu o nich przeczytać może tak naprawdę każdy. Zobaczyć ich twarz, spojrzeć im w oczy. Jest to przerażające, ale ja myślę, że jest to godny sposób upamiętnienia tych wszystkich ludzi, którzy przelali krew za wolność. I tak, to też jest nasza wojna. Za nas również. I nie zapraszam do dyskusji w tej kwestii, bo ja już tyle razy wypowiedziałam się na ten temat, że chyba nie ma potrzeby. Słuchajcie, w zasadzie przy każdym zdjęciu, przy każdej fotografii, a jak nie bliscy, to widzę też obcy ludzie podchodzą, czy to ze świeczką, czy to z kwiatami. Widać, że to są bardzo zadbane miejsca. Widać, że to jest taka od serca chęć upamiętnienia tych ludzi i pod tym względem to chyba dobrze. Natomiast tak jak powiedziałam na początku, ja bardzo bym chciała, żeby ten plac przed Kinopałacem Ukraina był po prostu pusty, tak jak kiedyś był pusty. Może nie pusty, jeśli chodzi o ludzi, bo pamiętam, kiedy przyjechałam w marcu 22 roku, Równe było jednym z pierwszych miejsc obok Lwowa, które odwiedziłam, skąd relacjonowałam. No, wtedy ta pustka była tutaj dobijająca. Słuchajcie, do pełnoskalowej wojny Równe nie jest jakimś bardzo dużym miastem. Tutaj mieszkało, zdaje się, 252 tysiące ludzi. Jak przyjechałam wtedy, miałam wrażenie, że nikt tu nie mieszka. Teraz mam wrażenie, że znaczy ja też odwykłam od takich miejsc, gdzie jest dużo ludzi i może dlatego się tak dziwnie czuję. Znowu pewnie ktoś napisze, że mam spaczone spojrzenie przez wojnę. Pewnie tak, no ale jak się żyje na wsi przyfrontowej i <laughs> na zmianę się bywa albo w bazie, albo w innych dziwnych miejscach, gdzie jedynymi ludźmi są wojskowi, z którymi się pracuje, no to tak czasem bywa, tak, ja wiem, że czuję się jak dziki. Słuchajcie, ja mam teraz wrażenie, że w Równem po prostu jest dużo więcej ludzi. Nie mam tych danych, ale myślę, że wcale bardzo bym się nie pomyliła, bo myślę, że przyjechało tu też sporo wewnętrznych uchodźców z wschodniej części kraju. Tak przecież między innymi z Lwowem, tam już nie jesteśmy się w stanie doliczyć, jak tak naprawdę wielu ludzi mieszka. A różnica też jest taka, że Lwów jest po prostu o wiele, o wiele, o wiele droższy. Poza tym no, jest też położony dalej. Może uda mi się podskoczyć też do Lwowa, sprawdzić, jak tam wygląda sytuacja i też Wam ją pokazać. No słuchajcie, no, <laughs> mam wrażenie, że korki są nawet na chodnikach, ale to jest taka moja przenośnia. To jest to, co też, o czym Wam mówiłam, o tych dwóch światach w Ukrainie. Że z jednej strony mamy te wszystkie regiony przyfrontowe, gdzie toczą się walki. Mam na myśli, powiedzmy, obwód chersoński, obwód charkowski, obwód doniecki i tak dalej, i tak dalej. I tam sytuacja no, zgoła inaczej wygląda. To nie jest tak, że wszystko jest zabite dechami, że nic nie działa. Nie, nieprawda. Nawet w Chersoniu działają restauracje, jedzenie na dowóz i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest trochę taka rzeczywistość, którą ciężko, ciężko mi jest wam w logiczny sposób też wytłumaczyć. A z drugiej strony no, mamy takie miejsca jak Równe, mamy takie miejsca jak Lwów, Iwano-Frankiwsk. To są miasta, w których, wiecie, nawet syreny wyją czasem raz na tydzień i ja tego im oczywiście życzę. No ja dzisiaj miałam to szczęście w nocy, że dwa razy postanowiły mnie obudzić, a ja do nich w ogóle jestem nieprzyzwyczajona, bo tak jak mówiłam wam w wielu relacjach, u nas po prostu tych syren gdzieś tam nie ma, bo wielokrotnie po prostu nie były do niczego potrzebne. No i tak to Równe, słuchajcie, sobie żyje. Mówiłam, że nawet jest korek na przejściu do <laughs> pieszych. I tak naprawdę teraz możemy się zastanowić wspólnie i pomyśleć, tak, no dobrze, to jak to jest, że mamy takie dwa światy, tu wojna, tu jakby nie było tej wojny. No oto te chłopcy na froncie walczą. Ktoś tam sobie śpiewa na ulicy. Takie... Ja sobie tak dzisiaj chodzę po mieście i tak się zastanawiam, czym ono się różni na przykład w tym momencie od Warszawy. No, moi drodzy, właśnie tym, że w każdej chwili, w najmniej oczekiwanym momencie tutaj po prostu może przylecieć ruska rakieta. I niejednokrotnie tak się zresztą przecież działo. Nie ma jakby takiego stwierdzenia, że można powiedzieć, że w Ukrainie jest jakieś bezpieczne miejsce. Wiele osób mnie pyta, a do Lwowa można jechać, czy jest bezpiecznie? Ja mówię, no to zobacz sobie statystyki, ile razy nawet w samym Lwowie spadały rosyjskie rakiety. Dzisiaj jesteśmy po kolejnym zmasowanym ataku na Ukrainę. 21 dronów kamikadze Shahid, 4 rakiety z samolotów typu Tu, rakiety H-101, H-555, jeden Kinżał i jeden Iskander. I wyobraźcie sobie, z tego wszystkiego nie strącony tylko ten jeden Iskander. Także wielkie brawa dla obrony przeciwlotniczej Ukrainy. No i podziękowania dla zachodnich partnerów, którzy jednak dosyć mocno tę obronę przeciwlotniczą wzmacniają. No i cieszmy się, bo zgody zachodnich partnerów na użycie zachodniej broni na terenach Federacji Rosyjskiej przynoszą już efekty i to jest niewątpliwie dobra wiadomość. Teraz, słuchajcie, pokażę Wam ciekawostkę. Tutaj jest hotel Ukraina, a tutaj jest restauracja Lublin. Widać? Widać. Lublin. Mieszkałam w Lublinie 16 lat, to tak na boku maleńka dygresja. I na koniec co Wam chcę jeszcze pokazać? Drugi wielki plac w samym centrum Równego. Tutaj mamy teatr. Teatr, który już wrócił do swojej normalnej pracy. Teatr, który działa i cieszę się, że aktorzy, którzy 2 lata temu <laughs> pracowali tu jako wolontariusze, wrócili na scenę, ale nie wszyscy, bo część z nich jest w armii i walczy na froncie. Dlaczego mówię o tym teatrze? To było jedno tutaj z takich bardzo istotnych miejsc w marcu 2022 roku, bo teatr został zamieniony na takie centrum pomocy, można powiedzieć. Tutaj uchodźcy wewnętrzni mogli się schronić, mieszkańcy miasta mogli przyjść, zjeść, dostać jakieś ubrania, jeżeli ktoś został bez niczego i tak dalej, i tak dalej. A całą pracownię i charakteryzatornię zamieniono tutaj na miejsce plecenia siatek maskujących. Pamiętam, robiłam wtedy reportaż z tego miejsca i dlatego też chciałam Wam pokazać, jak to się zmieniło. A ja ruszam dalej w drogę co do najbliższych planów. Zobaczymy. Myślę o tym Lwowie, bo trochę też mnie kusi. Ja strasznie dawno nie miałam okazji tam być, a teraz taka okazja się nadarza, więc być może, kto wie, kto wie. A po weekendzie, a w następnym tygodniu po prostu słuchajcie, trzymajcie kciuki, zobaczymy, co uda się zdziałać, ale to, co będę mogła, będę Wam pokazywać. Cześć!